Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zero zero. Jak widzicie, w tym odcinku będziemy sobie y, robić y, zadania nadzwyczajne, znowu licząc na dobry drop, więc jak już się przygotowałem i zaczniemy od pierwszego przeciwnika. Mamy maskę jakąś, ale wiadomo, nie patrzę, y, czy ta maska jest rzeczywiście lepsza, bo ja mam inne E Q teraz, takie, żeby robić sobie po prostu te zadania i musimy zrobić speedruna teraz, żeby to szybko ogarnąć. Mam nadzieję, jakiś fajny item poleci, a jak nie fajny item, to zawsze fajnym dodatkiem, przynajmniej rekompensatą za to, że nie ma nic ciekawego, są rzutki, które też się przydadzą. Mam taką samą kulę, tylko że ona jest w złotej ramce, więc jest lepsza. I no jeżeli nie polecą rzutki, no to może polecieć jeszcze jakiś y, krój, którego nie mam, który też może być fajny. No a wiadomo, też celuję w rzeczy, w których, y, które są po prostu lepsze niż moje. A tutaj wiadomo, ja nie mam w ogóle broni, więc no te każda broń, jaka tu mi poleci, to będzie miała tą strzałeczkę, że jest lepsza niż moja. Ale tak naprawdę tak nie jest. To jest, prze, prze, przerzuciłem się przez przypadek, dobra. Skończyłem misję, teraz zacznę następną, zacznę następną tutaj. Niech leci ta. Muszę posprzedawać, bo te rzeczy na pewno nie są lepsze. Szybko, szybko, szybko. To jest lepsze od tego? Aha, ta kula byłaby lepsza, no ale ja i tak mam lep- to, tą kulę lepszą tutaj. Aha, no to jest ewidentnie lepsza kula niż tamte gadżety słabsze. A to sprzedane wszystko, to też... Może ja wrzucę od razu, czekajcie. Ja bym wrzucił to tutaj. To tutaj i tutaj, dobra. Żeby mieć dwie puste... Dwie puste właśnie strony w E Q. Dobra, drugie zadanie będzie dziesięć, nie, dziewięć zadań, więc... Kurde, znowu kliknąłem przez przypadek. Więc powinno polecieć ile? dziewięć zadań, dziewięć razy dziesięć, dziewięćdziesiąt itemów, więc to jest dosyć sporo. Mam nadzieję, że coś ciekawego poleci. Nie wiem, czy to nie jest czasami pierwszy właśnie odcinek, w którym w ogóle... Bo to jest chyba trzeci albo czwarty odcinek yy, zrobienia zadań nadzwyczajnych. I nie wiem, czy to nie jest w ogóle pierwszy odcinek z tego... Z wszystkich zadań nadzwyczajnych, w sensie, że ostatnie zadanie nadzwyczajne też będę robił, bo wtedy pamiętam, że jak nagrywałem, to <clears throat> to, to, to nie, zrobione, nie miałem zrobionego jeszcze ostatniego zadania nadzwyczajnego na trybie specjalnym. Został mi ostatni przeciwnik i w tamtym odcinku chyba, nie w tym wcześniejszym, tylko jeszcze we wcześniejszym chyba go pokonałem właśnie. No i teraz będę mógł już robić yy, ten ostatnie też zadanie nadzwyczajne. Także skończyliśmy drugie. Nie ma nic ciekawego z tego, co też widzę. Znowu.
Hmm. Ciekawe jaka jest szansa w ogóle, żeby tu złoty item poleciał. Rzeczywiście. Bo jak ja latam i, i jest szansa zero procent, że wyleci złoty item, to to bekowo, ale mi się wydaje, że powinien wylecieć. Tu właśnie robię, bo nagrałem ten odcinek od razu po tamtym, żeby było na te święta, bo ja bym też trochę czasu chciał mieć dla siebie, wiadomo, to, to, to za-, nagrywam dwa odcinki pod rząd, żeby mogła, można było wrzucić na dwa dni. Ech, takie życie, nie? YouTubera, można tak powiedzieć. Dobra. Lecimy kolejne zadanie. Tym razem zimowa mapa. Adekwatnie do właśnie... O, ja wbiłem level akurat. O, miło. Fajnie, fajnie. Nawet nie wiedziałem. Ale adekwatna właśnie mapa do tego, że jest właśnie zima i, i Boże Narodzenie. Choćby i święta Bożego Narodzenia, a nie samo Boże Narodzenie. Ja już sobie dodam tutaj. Yy, tylko fajnie by było, jakby rzeczywiście ten śnieg był, bo... Więc myślę, że... Dobra. Zapierdzieliłem się w tańcu, zagadałem się. Yy, no i przynajmniej ten. Fajnie by było, jakby trochę poleciały tego śniega, śniegu, śniegu, śniega, śniega. Ja pierdzielę, mi się myli. Seplenie trochę, no ale takie życie. Yy, generalnie fajnie by było moim zdaniem, jeżeli ten śnieg poleciałby, no sypało trochę tego śniegu, yy, na chociażby Sylwestra, nie? Żeby, żeby był ten klimat chociaż na Sylwestra, jak już go mogło, jak już go nie, niekoniecznie musi być na Wigilię czy coś, to tam, no powiedzmy sobie szczerze, na Wigilię nie jest aż tak ważny ten śnieg, yy, bo generalnie Wigilię będziemy spędzać, yy, spędza się w rodzinie i tak dalej, więc nie patrzy się przeważnie za często za okno czy coś. No ale w Sylwestra generalnie jak się y, odpala fajerwerki i się patrzy na inne fajerwerki, to ten śnieg tak fajnie, fajnie, fajnie to wygląda właśnie ze śniegiem. Tak przynajmniej ja myślę. Dajcie znać, co wy myślicie o tych świętach, o tym, czy że jest śnieg, a może ktoś woli, jak nie ma śniegu. Najgorsza sytuacja, jak dla mnie, to jest taka, że yy, tak jakby sypie trochę śnieg, ale tego śniegu nie ma, bo jest generalnie yy, na plusie temperatura i on topnieje i przez to jest taka ciapa. To już lepiej, żeby było albo sucho, albo żeby był śnieg, jak dla mnie. Bo jak leci śnieg z deszczem i się robi taka, no, kałuże się wszędzie robią, wszystko, to, to, to lepiej, żeby tak nie było. No ale wracamy już do Hero Zero. Dość o tych świętach. Na razie. I robię, które to jest chyba już czwarte zadanie? Czwarte albo piąte. To jest podwodna baza. Wszystko pod wodą. Hmm, jakiś kaktusik, ale to jest broń, nie? No to wiadomo, że lepsza niż, niż nieposiadanie żadnej broni. I dziesiąty.
Hmm, mam taki sam teraz na sobie właśnie. Niby on nie jest zły, ale mi niepotrzebny, bo ja mam generalnie ten swój na y, kondycję, a tam z tego co widziałem kondycji nie ma. Ale przynajmniej trochę siana zarobiłem i zarobię jeszcze do tego pewnie do końca. Ciekawe, czy do dwóch milionów na przykład dobiję. Chociaż nie wiem, bo każdy siedem tysięcy item, no to to ile? Może tak z dziesięć, ze sto tysięcy może z jednego poleci zadania. Monet, zależy też od itemu oczywiście. A i jeszcze właśnie, jeszcze za wygranie to leci pięć tysięcy, więc też trochę. Więc zawsze spoko, czyli dziesięć razy pięć jest pięćdziesiąt. pięćdziesiąt tysięcy za zrobienie takiego zadania nadzwyczajnego. Nie wiem, czy z każdego leci tyle samo co tutaj. Yy, no ale... O, są rzutki i git. Fajnie, fajnie. Nie wiem, czy z każdego zadania nadzwyczajnego, nadzwyczajnego leci właśnie pięć tysięcy monet, ale może, może. W ogóle też fajnie się tu expi, bo rzeczywiście dziewięć, dziesięć razy tysiąc expa, no osiemset, osiemset, dziewięćset expa, no to jest prawie dziesięć tysięcy expa za jedno, a dziewięć, dziewięć, od ośmiu do dziesięciu tysięcy expa za jeden, jedno takie całe zadanie, czyli dziesięć przeciwników. O, tutaj na przykład leci dwa tysiące expa, czyli dość sporo, nie? Co jest, on mnie rozwalił? Nie, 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 niemożliwe. Dobra, no. Pokonany. Mm, myślałem, że mi się rzutki skończyły czy coś, ale nie wiem, co się stało, tak szczerze. Możliwe, że coś się zbugowało. A tam dwie, dwie oponki to tam nie jest aż tak ważne. Też bez oponek da się, da, da się poradzić w grze. Też y, kiedyś miałem dużo oponek i tak sobie wywalałem, nie byle jak. Później nagle myk, nie mam oponek, o nie, co jest, co jest. No ale rzeczywiście da się y, poradzić, da sobie, y, da radę się poradzić, sobie poradzić bez oponek. Y, choć może być to troszeczkę ciężkie. No ale wiecie. Zresztą jak ktoś wie, ten wie, no to wystarczy na przykład y, atakować generalnie bez y, tych, bez tych rzutek przeciwników, którzy są słabsi o wiele w miarę od nas, żeby nie przegrać, no i bez rzutek dać im radę, bo rzutki naprawdę dużo zmieniają. No a wiadomo, jak idziemy sobie na przykład, nie wiem, wylogowujemy się, no to sobie zakładamy rzuteczki. No i wtedy nawet jak nas dwudziestu typa zaatakuje, to i tak nam rzutki nie, zle-, nie zejdą, bo tylko rzutki nam schodzą, jak my ich używamy, my kogoś atakujemy, a wiadomo, jak, jak będziemy się bronić, no to No to te rzutki się będą w teorii używać, będą nadawały bonusy, no ale ich nie zużyjemy, bo ktoś nas atakuje, nie, nie my sami kogoś atakujemy. No chyba że jak się atakuje, to się rzutki nie używają, chociaż to by było troszeczkę niesprawiedliwe, tak mi się wydaje. A jak ktoś wie, czy tak nie jest czasami, jak ja się mylę, to może mnie poprawić w komentarzu, jeżeli, jeżeli rzeczywiście się mylę. Ale mi się wydaje, że raczej, raczej się używają rzutki, jak ktoś nas atakuje. No bo było niesprawiedliwe, jakby się nie używały, no ale, no ale się na pewno ich nie traci. Bo tak to by było, że o, wychodzimy, wracamy się i już nie mamy rzutek, nie? A co dopiero jak kupiliśmy przed wyjściem z gry. No zostały ostatnie trzy, trzy zadania nadzwyczajne. Ciekawe, czy bije level do końca tego. Mam jeszcze czterdzieści tysięcy. czterdzieści ty-, nie, trzydzieści tysięcy expa mi trzeba. Tu niby po tak dziewięćset expa. O, właśnie oponka mi się odrobiła i git. Jeszcze jedna się odrobi i będzie cała. Także jestem teraz tylko jedną oponeczkę w plecy za tamten, za tamtą przegraną z tym typem. Ja nie wiem, czemu przegrałem, ale w sumie teraz oni mnie rzeczywiście leją. No, tracę dosyć sporo. Dlatego on mnie pewnie zlał tak. No. Teraz się nie dziwię, że mu się tak trafiło. Nie, nie. O, i druga oponka się zwróciła, także gitara. Jeszcze jeden typek rozwalony. No i ostatni. Pewnie przez to, że ja mam teraz sporo dosyć siły. Raczej tak. Dobra, teraz bym to wszystko sprzedał. Co mi daje siłę teraz? Właśnie ten pasek, aha. Ja pasku nie zmieniłem? Ja pasku nie zmieniłem. Ja pierdzielę. Myślałem, że zmieniłem. No, teraz mam mniej siły, bo to mi daje dwieście, a to mi daje tylko pięćdziesiąt, więc... To mi daje niby trochę siły, ale... No ale już tam nieważne, ta siła nie jest aż tak istotna też. Znaczy jest istotna, no ale nie mam czego w sumie innego rzucić tutaj. Da, yy, znaczy wymieniłem ten pasek tylko dlatego, że tak mogłem właśnie przegrać jak tam, ale raczej teraz jak już yy, mam sto pięćdziesiąt siły mniej, to raczej już... No szansa, że przegram jest ewidentnie mniejsza. E, jeszcze dwa, jeszcze dwa. I na tym to w ostatnich odcinkach było ostatnie zadanie specjalne. Nadzwyczajne, niespecjalne, co ja pierdzielę. A w tym odcinku jeszcze będę miał drugie. Znaczy ostatnie, w sensie, że wszystkie będą przerobione. E, szkoda, że nie urozmaicają tego na przykład w ten sposób, że dodają nowe zadania nadzwyczajne czy coś, bo jedyne co oni tak, tak naprawdę robią, no to jakieś bugfixy, coś się tam bawią, na przykład zmienili system ten treningów, to, to jest istotne. System treningu na przykład teraz jest rzeczywiście ciekawszy niż wtedy był, no bo wtedy wiadomo było, Było tylko, odpalało się i czekało się tak naprawdę i tyle. Co nie znaczy, że to było złe, no ale teraz jest ewidentnie bardziej złożone, więc można się mniej nudzić. No ale taki jeden, te, te treningi nie są aż tak mega istotne w samej grze, że, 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 że to nie jest aż taka duża, można powiedzieć, część tej gry. Chociaż rzeczywiście jest tam trochę, no powiedzmy, miejsca i tak dalej, ale no, nie wiem, coś tam mogliby zmienić, pogrzebać z misjami, no bo misje są zawsze i były takie same. Ja nie mówię, że mi to nie pasuje, jak najbardziej nie. Wszystko jest git nawet. Ale wiadomo, jeżeli by to próbowali zmienić na lepsze, no to nic by się nie stało. Tak naprawdę można popatrzeć choćby i na Fortnite'a. Jak jest teraz y, popularne, a jak się zmienił od pierwszego sezonu. Więc zmiany mu wychodzą jak najbardziej na dobre, a nie na złe. Y, odpaliłbym teraz trening y, inteligencji. Czemu nie? Odpalę to, żeby jak najmniej, najmniej, najmniej zużyć na te, najmniej energii zużyć na te zadania, które właśnie są, jak to się mówi, nie mogą dodatkowych dać punktów fitness właśnie. I teraz zużywam na to. Wiecie, o co mi chodzi. Wiecie, wiecie, powinniście wiedzieć. Dobra, wykonane i git, i git, świetnie. To czekajcie, osiem, a nie, raczej teraz tego nie skończę. Za dwadzieścia sekund. Dobra, zrobiłem questa. Jeszcze się parę przewino, przewinie między tym pewnie jakieś rzeczy. Dobra, weźmiemy tutaj. Odpalimy. piętnaście sekund, no to ja zdążę jeszcze może coś tam zrobić. A nie, jeszcze ja muszę posprzedawać. Nie, posprzedawałem już wszystko, dobra. No to w takim razie czekamy na to. trzy sekundy jeszcze. Zrobię to i zostanie... A nie, jak się to uda, to nie zostanie nic. I udało się, dobra. No i są dwa punkty umiejętności, także gituwa. Dodaję punkty umiejętności darmowe w właśnie kondycję, bo jak widzicie, jeden siły za dziesięć tysięcy mam, jeden kondycji mam za sześćdziesiąt siedem tysięcy prawie, jeden inteligencji za czterdzieści tysięcy, no i za czterdzieści cztery, czyli jeżeli chcę coś za takie siano, powiedzmy, rozwinąć, to lepiej mi inteligencję lub intuicję, a i tak będę kondycję rozwijał, więc najlepiej mi wrzucać to te bezpłatne tam, bo najwięcej jakby oszczędzam pieniędzy. I robimy ostatni, ostatnie zadanie nadzwyczajne teraz już.
Mm-hmm. To jest właśnie ta pracownia informatyczna, nie? Pierwszy raz to robię, znaczy pierwszy raz robię to na speedrunie, można tak powiedzieć, bo tak to robiłem po kolei, wiadomo, nie? Pierwsze było zwykłe, zwykły tryb, później był tryb specjalny. O, nowy krój na przykład, fajnie, fajnie. Jakieś tam buciki zwykłe. Jakiś tam strój zwykły. Jakiś tam telefon zwykły, to chyba gadżet jest jakiś. O, i wbiłem level, tak jak myślałem, że wbiję raczej. No nieźle się naprawdę na tym X P. No i jakieś fajne buty. No i to było wszystko, nie? Więc może ja teraz wyrzucę to, ta, to tutaj, to tutaj, to tutaj. Tak, tak. Te rzeczy na pewno nie będą lepsze od moich, y, które mam. Założę sobie teraz te swoje. Ja miałem tutaj coś... Y... Nie, nie miałem chyba coś... To, to, to jest mój set chyba aktualny, także... No, a nie ma nic lepszego tutaj. E, to jest o wiele gorsze. To też. Także no, wszystko idzie w sumie do sprzedaży. No nic znowu nie poleciało. Dziwne. Jakoś mnie chyba nie lubi to. Nie lubią mnie te zadania nadzwyczajne. <clears throat> No ale to nie jest ważne. Ważne jest tak naprawdę, żeby odpalić jakiś tam, jakąś tam misję. O kurde, ścięła mi się giera. No ale to jest nieważne. Jeżeli się spodobało wam, to możecie zostawić łapkę w górę, jakiś motywujący, fajny komentarz. I oczywiście trzeba zostawić subskrypcję na kanale, żeby nie, nie przegapić kolejnych odcinków. I widzimy się za parę dni pewnie. Do zobaczenia. Cześć.